Chcielibyśmy, żeby tam ułatwić może pracę, zabezpieczyć taśmą ten teren po prostu, żeby, bo gdzie będziemy tutaj znajdować się, prawda?
O który nam chodzi, żeby był zabezpieczony przez policję.
Dobra, jakoś to spróbujemy coś zorganizować, bo wy rozumiem, że nie macie już nic, żeby tutaj ze swojej strony coś rozwinąć czy oznaczyć bardziej. Nie.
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 Nie no, mamy taśmę jeszcze
Dobra.
Taśmę zaznaczymy teren, który
taką po prostu, taśmę
No.
chcemy, żeby...
biało-czerwoną, która...
Chcemy zaznaczyć teren, który chcemy.
Ale nie, to chcecie tą swoją taśmę tu rozwinąć?
Tak.
No chyba no mamy taką taśmę, kupiliśmy za 10 zł, żeby po prostu
Nie, no to okej. Okej, okej.
No żeby było to transparentne, o który teren
Oznaczcie, żeby było
żeby
chcemy.
bezpiecznie dla was.
porządek po prostu,
Tu chłopaki mogą tutaj radiowozem stać w tym miejscu, nie przeszkadza wam to.
no powinni.
Niech tu stoją, oni się tu będą kręcić. Ja też tu będę w pobliżu cały czas.
Panie dowódco, moim zdaniem to wie pan, no, trochę za szybko te niektóre auta, jeżeli ja powiem, no już powinien
Jeżdżą, no nie? No.
No i tam jest, też chcielibyśmy, tam jest dosyć długi odcinek, jest 200 metrów, nie ma żadnej...
być jakiś znak ograniczenia prędkości do 40, bo tymczasowy, bo jest manifestacja trwa.
Organ gminy jest informowany na bieżąco o wszelkich problemach.
Ja wiem, tylko kierowcy po prostu powinien stać znak, uważam, ograniczający prędkość na całej długości protestu, bo
No jest tam dosyć 200 metrów, nie ma żadnego kierowania ruchu. My zwracamy tylko uwagę.
Rozważymy wasze wnioski w tym temacie i w miarę możliwości będziemy interweniować.
zwracam uwagę i oczekujemy wsparcia po prostu, żeby było to bezpieczeństwo zachowane. No bo
Dobra.